Hejka. <laughs> Hej, cześć, siemanencja, tutaj ReMiXis, witam was tutaj w takim, jakby mówiąc, specialu. Jak wiesz, to możecie zresztą zobaczyć, w końcu możecie zobaczyć, czekaliście na tą chwilę po prostu nareszcie. Niektórzy sobie powią, powiedzmy nareszcie. No i od razu zacznę tutaj ogólnie, nie będę tu za bardzo chcę przedłużać. Dziękuję wam bardzo za 1000 subów na kanale. Normalnie jestem tak bardzo podekscytowany przez ostatnie co najmniej 2 tygodnie, bo żem oczywiście chciał to nagrać wtedy już tam po 2 tygodniach, ale oczywiście co? No przecież nie mam czasu, no co? To opóźnienie, że słuchajcie, jednak coś jest ważnego, szkoła, musicie sobie to uświadomić, że jednak są ważniejsze rzeczy niż nagrywanie. No i między innymi właśnie szkoła, no i tam jeszcze parę innych rzeczy, przez co po prostu nie mogłem tego za bardzo nagrać. Jeszcze dodatkowo robiłem reinstalację na komputerze. Nie sądziłem, że normalnie tak po prostu taką tak po prostu, że ja coś robię, no i tak dużo osób to zobaczy. Nie myślałem nawet jeszcze przynajmniej przez co najmniej kilka lat temu, nie mogłem sobie nawet pomyśleć, że taki dziwny content tworzę, a jednak to ludzie oglądają. No to jest po prostu dopiero fajne. Dobra, ale zresztą już mnie widzicie, już widzicie moją taką twarz. Czegoś, co się wam nie podoba, czy nie podoba. Podoba wam się, czy nie podoba, to już od was zależy. Ale dobra, słuchajcie, skoro mnie już widzicie, to chyba czas się troszeczkę przedstawić. Dobra, słuchajcie, mam na imię Tomek, mam 17 lat teraz, jak jest grudzień. I ogólnie jestem gdzieś tam koło Krakowa. Teraz najważniejsze pytanie, i dlaczego ja w ogóle wykorzystam tą kamerę, do czego ja ją wykorzystam? <clears throat> Powiem tak, jeżeli już się przedstawiłem z imieniem, jeżeli już się przedstawiłem, nie wiem jak wiekowo, że w ogóle tak to ogólnie się pokazuje, to przynajmniej wiem, że jeżeli coś tam schrzanię, nie wiem, wyjdzie nagle moje imię, wyjdzie nagle moje nazwisko, no zresztą to się jeszcze dowiecie w międzyczasie, to przynajmniej nie będę musiał się czegoś bać, nie będę musiał się bać, że ogólnie, o fajnie, fajnie, gdzieś tam ReMiXis sobie chodzi normalnie. I nie będę miał tutaj niczego do ukrycia przynajmniej, no coś tam, nie wiem, zrobię sobie jakieś zdjęcie, nagle pomylę się i wyślę to na fanpage na Facebooku na przykład. I no i będę po prostu siedzieć całymi dniami i myśleć, o kurczę, ale największy fail w życiu normalnie. W ogóle o czym ja gadam, jakieś głupoty. I ogólnie, jeżeli już widzicie na przykład moją twarz i nie wiem, wybiorę się na jakieś wydarzenie, czy nie wiem, najbliższe PGA, czy nie wiem, IEM, Mam nadzieję, że się jeszcze na to wybiorę. To przynajmniej mnie znajdziecie i nie będę musiał się tam jakoś, nie wiem, coś ukrywać przynajmniej. Tak, teoretycznie. I ogólnie jeżeli już mamy tą kamerkę, to przynajmniej zrobię normalny Q&A, nie jakiś tam bez kamerki, tylko po prostu normalny Q&A masło maślane. O. No i oczywiście, co jeszcze? Kamerki, ta jakość po prostu, paski, proszę bardzo, przynajmniej przez co najmniej dłuższy czas nie będę niestety mógł zrobić lepszej kamerki, więc musicie się zadowolić taką jakością. I tak tam do filmów, i tak będę tej kamerki używać głównie mało, głównie mało, głównie jakkolwiek to brzmi, no właśnie głównie do Q&A'ów, więc nie będzie tam problemu. Szykuję się w najbliższym czasie, przynajmniej przez ten grudzień, jak już wiadomo, mi się tam już kończy semestr w szkole, więc będę w stanie te filmiki jeszcze trochę nagrać, przynajmniej trochę kontentu. Mam nadzieję, że będę w stanie podsumować drugą edycję mobraiders przed trzecią. I zrobić oczywiście jeszcze filmik z podsumowaniem roku, jak to było w poprzednich latach, jak mogliście sobie zobaczyć na moim kanale, co się tam ogólnie dzieje. No i zobaczcie, no i po prostu tyle, no zaraz przecież ja normalnie do szkoły, przecież to nagrywam normalnie po południu, no jakoś tam jeszcze tuż za chwilę przecież normalnie na autobus muszę iść. A, dobra, słuchajcie, to jest na tyle w tym odcinku, ja oczywiście zachęcam was do zostawienia łapki w górę pod filmem, tam gdzieś, nie, tam gdzieś na dole. I zostawienie oczywiście komentarza, czy wam się taka forma prezentacji podoba, czy chcecie w ogóle kamerkę na tym kanale nieco częściej. Ja bym tam wolał średnio. Ale dobra, dzięki wam bardzo za oglądanie, za to w ogóle, że jesteście na moim kanale, że po prostu tam niezła się popularność zrobiła z tą całą serią mobraiders. Ogólnie taką, jak już ogarnąłem, to tam będę kontynuować jeszcze taką jedną serię, ale o tym powiem wkrótce. Ale dobra, dziękuję wam za uwagę, na razie, no i cześć.